The U T M coordinates from Wade's laptop are right smack in the middle of the Rammelmeyer Industrial Compound in Auburn. The place has been shut down for years.
Why there?
Well, I did a little digging. Turns out Armacham bought this site from the government back in the fifties. Get this. There used to be some kind of underground military complex in that area. I don't think Armacham was interested in what was on the property. They wanted what was under it. And I'm guessing it has something to do with Origin.
Ładnie tak, moi drodzy. Lecimy w samo epicentrum. Prosto do tajnej placówki Armachamu. Miejsca, w którym jest Alma. W krypcie. A tak. Oczywiście nie dolecimy tam bezpośrednio, bo samolot się rozbił. Będziemy musieli tam dojść.
He looks okay, but the pilot's dead and Jen's banged up pretty bad.
What about you?
I'll live, but it'll be a while before I can ice skate again.
All right. In that case, I want you to stay with Jen and wait for the medevac.
You sure you want to send him alone? These guys ain't fucking around.
We don't have a choice. Fettel could be anywhere, and Alice is out there on her own. By the time backup reaches you, she could be dead.
We're still a couple of clicks away from the Rammelmeyer compound, so you're gonna have to get there on foot.
I've got a lot of enemy movement in that area, so expect trouble. They probably want to make sure there weren't any survivors.
No dokładnie. Nas tutaj, drodzy widzowie, zestrzelili, teraz chcą tu przyjść.
Hey, that motherfucker. I hope it's true.
Chłopie, przecież ja ich już zabiłem, tych replików. <laughs> To tak zostaniecie pod uliczkę?
She'll be okay. It's you I'm worried about.
Yeah, I'm fine. As long as I don't move.
Just let me know if you need a little mouth-to-mouth.
Don't make me laugh.
You think I'm joking?
I feel sorry for you if you aren't.
Now that's just cold.
Czyli moi drodzy, mamy sobie pójść.
Why don't you move along so I can do my thing?
Właśnie.
Please stay.
Don't worry, I'm just playing. I won't mess with your girlfriend. You go kill some bad guys.
No i właśnie, koleś chce, żebyśmy sobie już poszli. Zostanie sam na sam z nią, a ona się za bardzo ruszać nie może, wiecie? <laughs> A, to daje dużo.
Born and raised in the States. But yeah, my family's from Seoul.
You ever been over there?
Once a year till I was eighteen. I don't have much time for vacations anymore.
Serio? Koreanka?
I love kimchi.
I like pizza.
Pizza's good too.
No dobra, kolega tutaj jakiś swój podryw.
You still here?
No już idę, już idę. Uskutecznia, nie wychodzi mu to. Idziemy. Hmm? Siedzisz tam jeszcze? Dobra, nieistotne, nie interesujemy się, to nie są nasze sprawy, drodzy widzowie. Dobra, ciachu, prachu, wszystkie drzwi zamknięte, wchodzimy na górę. Jak widzicie, tak jak mówiłem, klimat się zmienił. Ale chodzimy po jakichś pomieszczeniach, moi drodzy. W tej grze jest bardzo mało otwartych przestrzeni jako tako. No ale te pomieszczenia też wyglądają zupełnie inaczej.
Do anything, the groundwater contamination in Auburn is coming from that secret Armacham facility. It's got Be why they sent somebody to the water treatment plant. They're worried it'll get traced back to them.
No, tam się dużo <laughs> gorsze rzeczy kryją niż skażenie wody, moi drodzy. Okej, idziemy dalej. Mam pistolet, tak se leży. Po prostu w opuszczonym domu na stoliku se leży pistolet. No i widzicie, w Stanach nie jest trudno o broń. Dobra, pyk, pyk. No i przechodzimy. Te wszystkie drzwi są pozamykane. Mhm. Słuchajcie, w komentarzach mi piszecie, a szczególnie jedna osoba, no, że to nie jest Fetchel, to jest Fetel. No i powiem wam tak. Wejście do krypty, proszę bardzo. Macie jak najbardziej rację, moi drodzy. Ale niestety ja przez całe swoje dzieciństwo mówiłem Fetchel. To jest jak z Tomb Raiderem, wiesz? Tomb Raider. No, kto z was mówił Tomb Raider? A mówi się Tomb Raider. No, ja nie mówiłem nigdy Tomb, zawsze mówiłem Tomb. Na ketchup mówię ketchup, nie ketchup. I na Fetchela mówię Fetchel, nie Fetel. Moim zdaniem Fetchel w ogóle brzmi lepiej. Bardziej po amerykańsku, nie? Fetchel. Fetel? To brzmi jak taka, wiecie, jakby ktoś wymawiał nazwę czekolady pewnej marki i miał wadę wymowy, nie? Nie chcę Milki, chcę Fetel. Nie pasuje mi to nazwisko. Fetchel mi bardziej leży. Więc mówię Fetchel, ale oczywiście macie rację, jak najbardziej. Powinien to być Fetel. Dobra, tam jakiś gruby gość się schował. Sobie na spowolnieniu go dopadniemy, jak przyjdzie. Znaczy nie przyjdzie. A przyszedł, jak wyłączyłem. Dobra, taktyczna tutaj miejscóweczka, widzieliście? Schowałem się za kanapą. Dalej się kocham. Kocham. <laughs> Chowam. No chodźcie, skubańcy. Jestem? Nie ma mnie. Jestem? Nie ma. Jestem. Nie ma. Dobra, koniec żartów. Trzeba nakopać, komu trzeba nakopać. O. No, ta lufa sama by nie wystawała. Trochę amunicji. O, niestety nieczynne. O kurde, skubaniec. <laughs> Oni nawet nie wiedzą, skąd ich trafiamy. Trochę chodzę tędy, trochę tamtędy. <laughs> No i żeśmy go ukrzyżowali w sposób szybszy. Trzeba było gwoździ. Mamy gwoździe w zbroi. Czy w broni. Patrzcie, jakie kurde. Kawał gwoździ. Eee, tak, wymienimy sobie na shotguna, bo już nam się gwoździe powoli skończyły po tej imprezie. Dobra, ciachu, prachu. Musimy zwiedzać, moi drodzy. Zwiedzać, zwiedzać. Mogę tu wejść? Bo to jest broń jakaś. Dobra, jak nie od tej strony mogę, to mogę od drugiej, dokładnie. O, proszę bardzo.
Karabin A S P, o, to jest ala snajpereczka. Na co by to wymienić, kurde? No to mam za dużo amunicji. Dobra. Może, może tak? Nie wiem, czy snajperka mi się przyda tutaj w tych małych pomieszczeniach, ale... Załóżmy, że to będzie moja nowa broń. O, patrzcie na to, patrzcie na tamto, widzicie to? To jest wzmacniacz odruchów. Jeden z dwóch sekreciaków tutaj w grze, jeszcze będziemy wzmacniać zdrowia, moi drodzy. Tylko na tym poziomie. No, dosyć trudno się do, do niego dostać. Wzmacniacza zdrowia jest dużo łatwiej, moi drodzy. Dobra, przeglądamy wszystko. No, tam nie doskoczycie, od razu mówię. Okej, no i zrobiliśmy kółeczko, wszystko wyczyszczone. Pięknie. Musimy zejść na dół. Wiem, że wzmacniacz jest u góry, mamy na dole. Ale spokojnie. Idziemy do tego. Kupańce, no. Dobra, granaty pozbierane. Skrócimy trochę dystans. Kurde, ale mnie uszkodzili, no. Dobra, apteczki są, są. Broń jest, jest. Przeładowanko jest, jest. No i tu są schody. Tam na górze jest nasz wzmacniacz, ale nie wejdziemy tędy. Zaufajcie mi na słowo, nie wejdziemy. No i samolot. Hmm. Bum, szakalaka. Dobra. To z nich niewiele, ale tam na razie nie idziemy. Na razie jeszcze rozglądnijmy. O, ciekawy wystrój windy, nie? Ktoś tam mieszka, znaczy ludzie, którzy mieszkają w windach. Pusto, pusto, pusto. Dobra, wszystko mamy wyczyszczone? Mamy. Dobra, słuchajcie, to miejsce, które się musimy dostać, jest tutaj. Tędy wchodzimy na górę. Po tej tutaj stercie śmieci, tylko musimy tam wejść od drugiej strony, od tamtych drzwi. Zapamiętajcie sobie to. Idziemy, idziemy. Sprzątamy trochę śmieci z tej strony i po tych śmieciach wchodzimy na górę. Tam znajdujemy się teraz właśnie u góry. Proszę bardzo, wzmacniacz odruchów. Pancerza, apteczka się przyda. No i penetrator też mógłby się przydać, ale nie mamy gdzie wsadzić już. No, <laughs> nomen omen, penetrator, a nie ma gdzie wsadzić, nie? <laughs> Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Skończyło się miejsce. Dobra. Żeby mieć trzy bronie naraz. Pamiętajcie. O, pancerzyk, kolejna apteczka, fajnie, fajnie, zapasy uzupełniamy. Okej, tutaj pusto. Słyszycie to? Gdzie ten kurz? Ktoś tam u góry jest. O kurde, o kurde, ta szybka ucieczka. Granat. Poszedł. Dobra, znaczy to nie był granat, wiem. To jest granat.
Go, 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 go. Mam jakieś kraty jeszcze? Mam takie. Bum, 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 bum. Dobra, okej. To jest fajne miejsce taktyczne. Możemy go łatwo stąd uciekać. Kurde, nie tą bronią. Tą. Ja go taktycznie obejdźmy. Przydałaby się wyrzutnia rakiet, ja wiem. Ale nie mam. Dobra, skubańcu. Chodź. Dobra, to pakujemy w niego tym, co mamy. Tym, co mamy i to ile mamy. Mamy całkiem sporo na szczęście. A, troszeczkę zaczyna się rozpadać. O, pod tym kątem nawet fajnie jest prowadzić. W niego strzelamy od nas rzadko kiedy. Dobra, udało się. Nie była to najbardziej epicka walka w moim życiu, ale ja żyję, on nie. Jak zwykle jest to dobra opcja wtedy. Chyba trochę się tutaj zablokował skopaniec. Oszukaliśmy go przechodząc górą. Dobra. Poszło jakoś. No, wyrzutnia rakiet by się przydała jak nic. Dobra, przeładowanko. Canko. To jest więcej przeciwników w tych opuszczonych domach niż było w biurach Armachamu. Aha. Uwielbiam ich zaskakiwać. Będzie ich łatwo pokonać. No. Przybyli ułani pod okienko, no. Proszę się wychylić. O, tam jakaś menda stoi. Aha, czekajcie. <laughs> Może by go tak dziabnął. Dobra. Udało się, mamy rannego. Kurde, z kościa zostały same kości, mamy rannego. Usta, usta mu zróbcie. Dobra. Mają rannego. Jakaś snajpereczka. Halo, jest to kto? Chyba zajęcie się tym rannym. Okej. Okej. Dobra, ale snajpereczka się przydała. Kurde, ktoś siedzi? Okej. Zapiszmy sobie taktycznie, bo to się mi się nie podoba. Okej, dobra. Żyje. Co jest na dole jakby co? Mhm. Przepaść. Dobra, wracamy do standardowej broni. Apteczkowa, dobra, pięknie. O kurde, o kurde, o kurde, strzelają do nas, strzelają do nas. Mayday, mayday. A, że mam snajperkę. Mrugnę mu dwa razy.
No chodź. No, żeż ty mendo. No, a. Dobra, prawdopodobnie nie żyje. W sumie to ja też prawdopodobnie prawie też bym nie żył. Co tam jest? Na dachu są jeszcze. Co jest? Przeładuj mi to. Dobra. Skubańcy na dachach siedzą. Dobra. Chyba tyle, nie? Pusto, pusto. Dobra, mam nadzieję, że to wystarczyło. Nie, nie wystarczyło. Nie chowajcie się aż tak intensywnie. Oho, teraz dostał w głowę na pewno. Dobra. Trzeba być czujnym. Co, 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 co? Dobra. Skubańcy, trudny moment, moi drodzy. O, działko powtarzalne M P pięćdziesiąt, co to jest? Co to, jak, jak, jak to strzela? Uuu, strzela dobrze. Cześć. Jeden strzał wystarczy? No chodźcie, mam działko powtarzalne, wiecie? Ono jest niepowtarzalne. O kurde. Ono zmienia stan skupienia przeciwnika ze stałego w gazowy. Hmm? Fajne. Ktoś jeszcze chciałby być przetestowany przez moje działko? Dobra, muszę sobie oszczędzić na jakieś, wiecie. Proszę bardzo, cały magazynek poszedł, ale żem trzech zabił. Trochę rozrzutny jestem, nie? Trochę tak. Okej, amunicja pozbierana i proszę bardzo. O, fajny budyneczek. O, to żem, <laughs> tu żem już był. Tak jest, pamiętam, stamtąd go dziabnąłem. Wtedy przeciwnicy krzyknęli, mamy rannego. <laughs> Jak widać, nie udało się go zabandażować. Takiego rannego zabandażowali, to byłaby mumia, moi drodzy. No, kolejna amunicja zebrana, fajnie, fajnie. Ja mam aż tyle amunicji do tej broni? czterdzieści dwa strzały, a ona zabija jednym strzałem, czujecie to? To mam dwadzieścia i tu mam całkiem sporo standardowej broni. Powiem szczerze, no, czuję się dobrze. Taką tutaj artylerią można zadziałać.
According to a government spokesperson, a second Black Hawk helicopter has crashed, this one in Auburn. Earlier, a Black Hawk was apparently shot.
Unidentified terrorist group that seized Armacham headquarters this evening around four thirty p m The cause of the second crash has not been determined, nor is it clear.
Ej, trzeba posłuchać wiadomości. Liczę, żeby nie zauważył, ale się odwrócił jednak. Czekajcie, o proszę, i tu jest właśnie ten dużo mniej ukryty. Pamiętajcie, to nam nie tylko dodaje zdrowia, ale też odnawia całe do pełna, więc postrzelajmy się z nimi trochę tak na bogato. No sobie odnowimy zdrowie. Dlaczego on ucieka? Widzieliście to? Gdzieś ty jest? Dalej ucieka, no muszę go gonić jak... Wstań i walcz! Tchórzu. Dobra. No i teraz sobie odnowimy zdrowie, proszę bardzo. Ciach. sto osiemdziesiąt pięć. Piękna sprawa, moi drodzy. Apteczka na zapas. Mam tylko cztery. Kurde, nie za dużo. Dobra, tutaj nic, tutaj nic. Tutaj nic, tutaj pusto. O, czekaj, jakie pusto. Pancerzyk. Dobra, tutaj byłem. Wszędzie byłem. No i mamy oczywiście drogę w jedną stronę, moi drodzy. Bez powrotu, nie? Tak więc warto zabrać sobie ten wzmacniacz zdrowia. Póki będziecie u góry. Apteczka na wannie sobie leży. Ta wanna w ogóle tak nie zachęca, powiem szczerze. Dobra. No idziemy. Wyłączyć sobie latareczkę, bo wbrew pozorom domek opuszczony, a całkiem jasno tutaj, nie? Zlokalizuj zakład przemysłowy Rommelmeyer. Właśnie, w sumie tak sobie pomyślałem nad tym, moi drodzy. Ja tego nie przeczytałem, a sytuacja jest następująca. Helikopter SWAT został zestrzelony przez śmigłowiec wroga nad Auburn. Pilot zginął w katastrofie. Agent SWAT i technik F I R odnieśli poważne rany. To jest ta dwójeczka, co tam sobie zostali, moi drodzy. Wysłano medyczny śmigłowiec ewakuacyjny. Bardzo dobrze. Misja. Agent awangardy F I R, czyli my, dokona zwiadów w poszukiwaniu sił wroga, następnie uda się do celu pieszo. No właśnie, musimy się udać do tego zakładu. Mieliśmy tam polecieć helikopterem, ale no niestety plan nie wypalił. Helikopter zestrzelony, moi drodzy, musimy iść pieszo. No to idziemy. Widzicie ją? Powiem tak, nie jest sama. Mhm. A tam za nią ktoś stoi. Dalej nie ma butów. W ogóle nie wiem, jaka jest historia tego, ona bez tych butów została. O co chodzi? W szpilkach się źle biega? Może dlatego?
Is this who you're looking for? She smells nice.
No, dowiedzieliśmy się kolejną ważną, ważną rzecz od Oalis. Moi drodzy, nie tylko jest córką naszego Wade'a, moi drodzy, głównego tutaj mm, naukowca, ale też, uwaga, ładnie pachnie. Mhm.
Według Fetela, Feczela, Alice ładnie pachnie. No ale widzieliśmy w filmiku bodajże wprowadzającym, że ten Fetchel, to, to wiecie, to on różne rzeczy jadł i też ładnie pachniały pewnie. To nie jest wybredny, tak czy inaczej. Słuchajcie, mam taki,
She told me so many things.
mam taki klimacik tutaj, którego nie mogę zmienić. Hmm. A? Kątem oka wydawało wam się, że ona nie żyje? Spokojnie. Moi drodzy, spokojnie. No proszę, mam małą dziewczyneczkę, możemy podejść bliżej. Gdzieś, cześć Alma. Na dzień matki kupię ci kwiatki, kurde. No i znowu do niej biegniemy. Cię przywitać. Alma daje ci znaki. No i teraz uwaga, te potworki to nie są żarty, moi drodzy. Oni nam naprawdę mogą odebrać zdrowie. Ale nawet odebrały, zauważcie. Udało się im skubać, dobra. Zawsze po takich scenach mam problem, gdzie jestem. Dobra, tu jestem. Okej, ciachu prachu. Moi drodzy, teraz tak. Pokój zamknięty. Była łazienka z tego, co, co widzę. Łamane przez pijalnia. <laughs> Mamy okienko, moi drodzy. Okieneczko, dzięki któremu możemy zeskoczyć na dół. Jako że jest to droga w jedną stronę, to jest to jednocześnie też koniec tego rozdziału. Rozdziału nieco innego niż poprzednie, prawda? Inny klimacik. Moi drodzy, no Alice Wade została przechwycona przez Fetela, łamany przez Feczela, zwał jak zwał. No i co on z nią chce zrobić? No nic dobrego. Prawdopodobnie on chce zrobić z nią coś innego zupełnie niż ten nasz żołnierz z naszą <laughs> koleżanką z pracy na samym początku odcinka. Każdy ma inne priorytety, moi drodzy. Tak czy inaczej, kończymy odcinek, nie był on zbyt długi, ale poprzedni był dużo, dużo dłuższy, nie? Więc wiecie, jedne rozdziały są dłuższe, inne są krótsze, a ogólnie gadam o tym po to, żeby ten odcinek też był dłuższy. <laughs> Czyli gram na czas, gram na czas. No, to opowiedzieć wam, co jadłem na śniadanie? Słuchajcie, e, nie no, żartuję. <laughs> Trzymajcie się i cześć.